Dzień dobry. Jeden z najpopularniejszych, najlepszych komików w Polsce, Rafał Pacześ.
Bardzo mi miło, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie na ten piękny, świąteczny program. Pierwszy dzień świąt, to co, to już wiadomo, co było pod choinką.
Wiadomo, myślę, że było wiadomo już wcześniej, bo to ja już mam 28 lat, więc te czasy, <laughs> kiedy człowiek wierzył w świętego Mikołaja, minęły.
Ale ile to 2 lata temu minęły? No.
No 2 lata temu. Nie, no ja na osiemnastkę to jakby podjąłem decyzję, że dojdę i jakby dowiem się, jak to jest rzeczywiście. I słuchaj, ja dla ciebie, Robercie, tak żeby nam się miło rozpoczęło tą rozmowę, to przygotowałem taki żart właśnie a propos Wigilii, taką zagadkę dla ciebie.
Mhm. Zamieniam się w słuch, dawaj.
Kto siedzi głodny na Wigilii?
No poza mną to nie wiem. <laughs>
Weganin.
Ale, aha, czekaj, ale jak weganin?
No weganin, no bo wiesz, taka moda i tak pomyślałem, że rzeczywiście o tej Wigilii, o tej wieczerzy, że rzeczywiście no weganin no nie ma łatwo w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o te kolacje i
Ale przecież Wigilia jest wegetariańska.
no niby tak, ale wiesz, ryby nie da rady, prawda? Chyba weganin.
No, słabiutko, słabiutko, słabiutko.
No,
To kawiorem też tego nie uratujesz.
nie uratujesz tego niczym. No trudno, słuchaj.
To prawda.
Mój serdeczny kolega Kacper Ruciński ma nawet taki żart, że weganin potrafi z selera zrobić nawet rybę. Normalnie wycina ogon, oko i...
<laughs> Doskonałe. A powiedz mi, jak robiłeś zakupy przed świętami, to znowu trafiłeś na ten najgorszy wózek w markecie? Taki ten z tym zepsutym kółkiem?
Słuchaj, zawsze, w ogóle przed świętami trafić w ogóle na wózek to już jest sukces, prawda?
O,
Bo często zdarza się tak, że wchodzisz do marketu i widzisz, że na wózek musisz w ogóle dopiero poczekać, więc to jeżeli trafisz na wózek, który i tak znosi, to możesz go tam potem dociążyć odpowiednio i jakoś sobie poradzić.
to prawda.
Natomiast ja wszedłem do marketu i zobaczyłem, że po prostu tych wózków nie ma i ustawiłem się w kolejce do wózków. No jest to jakiś <laughs> level cierpliwości ogromny, jeżeli chodzi o wytrzymanie tego napięcia, no ale udało się, no to co, trzeba to zawsze załatwić i wiadomo, że... Tylko nie wiem, czy ty też nie odnosisz wrażenia, że tych ludzi jest, ogólnie ludzi w tych marketach jest zawsze coraz więcej z roku na rok. Ja nie wiem, czy nas tak przybywa?
Ale to mam wrażenie, że to są ci, którzy wracają z emigracji. Oni po prostu tak na tydzień przed, a zrobię zakupy, co mama będzie chodzić, nie?
Może.
Tylko że oni już z całymi rodzinami przyjeżdżają i tak się robi 4 razy więcej.
Dokładnie. Albo wręcz stwierdzają, może skoro już jestem, to pojadę z mamą na te zakupy i dlatego brakuje i parkingu, i wózków, i wszystkiego oprócz bonów oczywiście i tych...
Tak jest. I zobacz, zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz, że są zapchane ulice i zapchane tramwaje i autobusy.
Tak, to jakby wiesz, na co dzień są zapchane, ale no to, co się dzieje przed świętami, to jest jakieś szaleństwo.
Markety zapchane.
I ja zawsze zastanawiam się, bo przecież tak naprawdę to mamy pierwszy dzień świąt, to są zawsze tylko 3 dni, a umówmy się, no to jest magia świąt polega na tym, że balkon zamienia się w lodówkę na święta.
Mhm.
Nie wiem, czy u ciebie w domu też to tak wygląda, ale zawsze tej lodówki brakuje i po prostu na balkonie po prostu zawsze jest bardzo fajne powiedzonko, to już nawet chyba w internecie jest o tym głośno, że powiedzenie mamy jest klasyczne przed świętami, nie jedz tego, bo to jest na święta i po świętach jedzcie to, bo to się zepsuje.
To prawda. Mhm. Bo się zmarnuje, tak jest.
<laughs>
Słuchaj, jesteś człowiekiem, któremu często przydarzają się rzeczy niecodzienne, nie ukrywajmy. Masz w głowie jakieś takie wspomnienie ze świąt, które w sumie dobrze, gdyby się w ogóle nie wydarzyło?
Słuchaj, ja mam bardzo dużo takich ciekawych wspomnień. Najwięcej chyba jednak z moją prababcią, świętej pamięci już niestety, która zamieszkiwała w bardzo malowniczej miejscowości pod Łodzią. Moja prababcia w swoim związku była takim facetem. To ona nosiła spodnie w związku, grała w karty, dlatego może tak dobrze ją pamiętam. I pamiętam taką bardzo fajną anegdotkę, która miała miejsce właśnie podczas Wigilii, kiedy zobaczyłem, jak moja kochana prababcia uderza, oczywiście to był taki kuksaniec, taki kasztan w głowę mojego wuja, ponieważ ten śmiał się z tego, w jaki sposób ona śpiewa kolędy. To jest dosyć klasyczna sytuacja, że babcie są jakby w klimacie śpiewania kolęd i tak dalej.
Mhm.
On niestety się śmiał i został ukarany. Może dlatego, że babcia zawsze do śpiewania wyciągała sztuczną szczękę. Nie wiem, może dlatego, ale ja wtedy byłem za mały, żeby to przeanalizować, że to jest coś nienormalnego, że babcia wyciąga swoje zęby i kładzie obok na talerzu, ale rzeczywiście no są. Moja prababcia jeszcze stosowała coś takiego, bo wiesz, przygotowania do świąt, taki temat rozmowy, coś takiego jak choinka plug and play. Ona wtedy tego słowa kompletnie nie znała, ale mianowicie wyglądało to w ten sposób, że ona co roku miała tę samą choinkę, która miała jakieś tam 50 centymetrów wysokości i przed każdymi świętami po prostu ściągała z niej folię, stawiała, włączała do gniazdka i jakby to był koniec przygotowań do świąt, oczywiście poza posprzątaniem mieszkania.
<laughs> To jest doskonałe.
I to rzeczywiście no, kopalnia pomysłów i kopalnia anegdot związanych z takim, no trochę na przekór, bo wiadomo, ja pochodzę z takiej rodziny, że rzeczywiście kobiety raczej nie przywiązywały aż takiej wagi do świąt.
Aha.
Teraz to się trochę zmienia, może dlatego, że wyprowadziłem się z rodzinnego domu i mama zawsze rzeczywiście, jak jest ten okres świąt, to docenia i spędzamy wspólnie czas, ale kiedyś, jak wszyscy mieszkaliśmy, że tak powiem, przez ścianę, to rzeczywiście po prostu trzeba zabić karpia, zdjąć folię z choinki i rozpocząć śpiewać bez szczęki. No.
<laughs> Na dwa głosy tak naprawdę, nie?
Wiesz, zupełnie inny człowiek. To tak jak ktoś zdejmie okulary, prawda? <laughs>
<laughs> Jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, bo u mnie rzeczywiście u mojej świętej pamięci babci było dokładnie tak samo, czyli folijka i choinka gotowa. Mało tego, tam wisiały te same cukierki od kilku lat.
Ojej, tak, który w ogóle taki cukierek spadnie na podłogę, to masz wgniecioną podłogę. To jest ten urok.
<laughs> Tak. Natomiast były takie święta, kiedy my odważyliśmy się i zjedliśmy z kuzynostwem te cukierki. No i jakby pierwszy dzień świąt to była kolejka przed toaletą.
Aha.
No i wejdź już, wejdź już.
A propos tego, co mówisz, ja słuchaj, przeczytałem w internecie chyba przedwczoraj taką ciekawostkę, że w Wielkiej Brytanii na przykład 19 osób przekonanych, że ozdoby choinkowe są z czekolady, zmarło w ciągu ostatnich 3 lat.
Nie.
Także twoja kolejka do toalety w pierwszy dzień świąt, słuchaj, to jeszcze nie jest żaden rekord.
<laughs>
Wyobrażasz sobie 19 osób, jaka to jest głupota ludzi, 19 osób w ciągu 3 lat. No to jest duży przedział czasowy, ale jednak odeszło z naszego pięknego świata, bo byli przekonani, że ozdoba choinkowa jest z czekolady. No.
To smutne bardzo rzeczywiście. To czekaj, zmienimy temat, bo to jednak święta, nie zapominajmy o tym.
O taki klasyk chciałem zapytać, o najgorsze życzenia przy opłatku.
Ojej.
Bo mam takiego znajomego, który ma bardzo chytrego ojca. Ale to do tego stopnia ojciec jest chytry, że jak już dostanie opłatek do ręki, to w ogóle nie chce się z nim dzielić.
Mhm.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Zostawia sobie na później.
Mój moje.
Tak. Albo ogranicza ci ten margines łamania opłatka do minimum, żeby został...
Ale znasz takich, nie? Co to trzymają tak, wiesz...
Oczywiście, no na zapas. Albo przegryzają do zupki, prawda? Jak chlebek, no.
Tak jest. Ale myślałeś kiedyś o takich życzeniach, które no, jednak nie wypadałoby.
Słuchaj, ogólnie, wiesz co, nie wypadałoby, czy by wypadało, ogólnie jednak te życzenia, to umówmy się, najgorzej jest chyba na takich mieszanych wigiliach, prawda? Bo to zawsze jest problem, u kogo ta wigilia ma być, dlaczego nie u nas i tak dalej.
Mhm, mhm.
I chyba najgorszy moment jest wtedy, kiedy jednak osoby do końca się nie znają, a przy tym wigilijnym stole razem siadają i jest to taki moment trochę niezręczny, bo tak naprawdę nie masz pojęcia, co masz, że tak powiem, pożyczyć komuś, jakie życzenia złożyć, kiedy kogoś nie znasz. Ja na co dzień się też z tym spotykam, ponieważ ludzie do mnie wysyłają jakieś tam prośby o życzenia urodzinowe i tak dalej, więc ja już jestem trochę przyzwyczajony do tego schematu życzenia jakiejś tam serdeczności osobom, których nie znam, ale rzeczywiście
Mhm. Mhm, mhm. Słuchaj, to się świetnie składa, bo akurat słuchaczka Ania do nas napisała: o, będzie Pacześ, jakby mi złożył życzenia świąteczne. Słuchaczka Ania jest z Kołobrzega.
szanowna Anno, życzę ci wszystkiego najlepszego, pozdrawiam cię serdecznie i życzę ci magicznych świąt.
To tak trochę powiem ci, <laughs> kopiuj wklej.
No słuchaj, ale wiesz, jaka jest moja praca, no jakby nie mam kompletnie żadnej informacji na temat Ani oprócz pochodzenia, prawda?
Tak.
Ani wieku, może powinien powiedzieć pani Anno, a może powinien powiedzieć Aniu, nie mam pojęcia, także...
Mm.
Ale jeżeli chodzi o takie życzenia, słuchaj, może nie o życzeniach, ale co ciekawe, słyszałem o takiej anegdocie, gdzie kiedyś pewna pani swojemu ulubionemu zięciowi przygotowała jego ulubiony deser na Wigilię. To była taka właśnie może forma życzeń, nie wiem.
Mhm, mhm.
W każdym razie niestety owa pani zapomniała, że jej córka weszła drugi raz za mąż i ten biedny facet co rok, co rok musiał zachwalać ulubiony deser poprzedniego męża swojej żony. <laughs> Czy ty sobie wyobrażasz taką sytuację, że zasiadasz do stołu i kobieta podsuwa ci coś i mówi, jedz i mów, że pyszne, wiem, że to jest twoja ulubiona potrawa i jakby wiesz, no to są uroki świąt i tej gorączki, tego wszystkiego, co się w głowach dzieje. No jest to pewne szaleństwo, no ale ma to wszystko jakąś swoją magię i swój urok i chyba o to w tym chodzi.
Tak, tak. Gdzieś to jest rzeczywiście zapisane w jakichś takich sztywnych ramach konwencji, których się nie powinno łamać i tak po prostu trzeba, tak wypada, prawda?
Dokładnie.
A 2 dni później jesteśmy zupełnie inni, no bo jakby już przygotowujemy się trochę do Sylwestra. Ale w tym okresie świąt jakoś, kurczę, zakładamy maskę.
Jesteśmy inni nie tylko, wiesz, mentalnie, ale też fizycznie, bo jesteśmy o wiele ciężsi, prawda? <laughs> Bo to jest zawsze ten drugi dzień świąt to już jest takie, siadasz do tego stołu i wzdychasz po prostu, Jezus, znowu, naprawdę znowu.
Tak, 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 tak.
I oczywiście olbrzymia lodówka pod tytułem balkon jest otwarta i jedzcie, bo to się popsuje.
Tak.
Jedzcie, bo to się popsuje.
Ale jesteś innym człowiekiem w czasie świąt?
W sensie lepszym na przykład, czy też...
Wiesz co, myślę, że staram się na co dzień być dobrym człowiekiem, więc nie wychodzę z założenia, że jestem jakiś zły na co dzień, więc w te święta to też się mocno nie zmienia. Po prostu jest rzeczywiście czas na jakąś tam pauzę w ten pierwszy, drugi dzień świąt, kiedy jest po tej całej gorączce zakupowej i możesz usiąść i trochę najzwyczajniej w świecie odpocząć.
Mhm. A wręczasz najbliższym takie prezenty, o których marzą, czy wybierasz takie, jakie tobie są wygodne i na przykład, wiesz...
Jejku, wiesz co, bardzo ciężki temat poruszyłeś.
A zobaczymy, co z tego będzie.
Jeżeli chodzi o prezenty, to chyba nie tylko ja mam ten problem, bo to tak naprawdę żyjemy w takich czasach, że rzeczywiście no, ludzie mają to, czego chcą i trochę ciężko jest trafić z prezentem.
Mhm, mhm.
Ja osobiście mam taki problem, szczególnie jeżeli chodzi o moją mamę. No, nie wiem, jak u ciebie to wygląda, no ale postaraj się kupić coś, z czego kobieta będzie zadowolona i będziesz patrzył jej w oczy i widział, że ona rzeczywiście jest z tego zadowolona, a nie odgrywa przed tobą jakiejś roli szczęśliwej kobiety, a potem schowa to gdzieś do szuflady i powie, Boże, co to jest?
Nie no, oczywiście. Słuchaj, myślałem, że rzeczywiście największym problemem zawsze są mamy, jeśli chodzi o prezenty świąteczne, do momentu, kiedy się nie ożeniłem. Jest trudniej, uwierz mi.
Ja jeszcze jestem szczęśliwym kawalerem, także nie połączę się z tobą w bólu, ale mogę się tylko domyślać, że jeżeli nie trafisz z prezentem, no to jest kłopot.
<laughs> Dobra, czyli nie śmieszkujesz sobie, jeśli chodzi o prezenty, tylko rzeczywiście starasz się sprawić przyjemność.
Nie, no staram się nie, ale a propos śmieszkowania, jeżeli chodzi o prezenty, słuchaj, słyszałem o anegdocie, gdzie facet był na tyle zabawny, że schował prezent pod choinkę dziecku, którym była piżama, w pudełko od konsoli. Czy ty sobie wyobrażasz <laughs> taki strzał?
Ło, to jest zło. <laughs>
No to przecież jest skrzywdzenie dziecka na całe życie, no.
To jest zło. Tak, to prawda. To trochę tak, jakbyśmy dostali, wiesz, nie wiem, kratę piwa i w każdej przegródce byłyby skarpetki na przykład na cały miesiąc.
Dokładnie, dokładnie. Albo orężada po prostu, najzwyczajniej w świecie.
No, <laughs> wolałbym skarpetki.
Gadaliśmy o tej Wigilii, u kogo i dlaczego. To jest bardzo ciężki temat zawsze.
Tak.
Dlaczego u nich, a nie u nas? Dlaczego u nas, a nie u nich? Kto ma być, kogo ma nie być i tak dalej. Kto ma do kogo dojechać? Ty jako mąż pewnie też masz jakiś problem, że musisz być na dwóch Wigiliach, prawda? Jak to u ciebie wygląda?
Zmieniamy się co roku.
Aha, co roku, czyli jest sprawiedliwie.
I to jest okej. Tak, tak, no chyba.
A choinka, powiedz mi, żywa czy sztuczna? Bo to też jest ciekawe, bo...
Ale u mnie czy u rodziny?
No słuchaj, i u ciebie, i u rodziny, no pogadajmy, no.
To u mnie jest cięta, natomiast u rodziny jest wyciągana z folii.
No właśnie, i słuchaj, wyciągana z folii, ale jeszcze wcześniej ona musi gdzieś być przechowywana, to jest też ciekawe.
W piwnicy, kochany, jest specjalne miejsce.
Słuchaj, jest specjalne miejsce w piwnicy, albo jest jeszcze ciekawe miejsce. Nie wszyscy znają to miejsce, to się nazywa Pawlacz. Nie wiem, czy ty słyszałeś o takim tajemniczym miejscu.
O, ba.
To jest taka komnata tajemnic mieszkania. I <laughs> to jest zawsze wyprawa z alpinistami, z czołówkami, W miejsce o nazwie Pawlacz musisz się tam przeczołgać, prawda, i znaleźć coś. Znajdujesz też oczywiście rzeczy, których nie chcesz kompletnie znajdować, jakieś ciekawe rzeczy z historii twoich rodziców, ale rzeczywiście znajdujesz to, wyciągasz całe zakurzone. Najpierw trzeba to w ogóle wykąpać. Ja trochę nie rozumiem fenomenu tego drzewka. Czy to rzeczywiście jest ta oszczędność?
<laughs> Pod prysznic.
Nie, dokładnie. Bierzesz pod prysznic.
Tak.
Słuchaj, ja słyszałem anegdotę o gościu, który pojechał kiedyś z córkami do sklepu typu budowlany właśnie po choinkę. Oczywiście to nie jest łatwa rzecz kupić choinkę, prawda? Która jest piękna, gęsta i prosta i właśnie jeszcze przynieść ją do domu i postawić przed żoną i ona powie, tak, wybrałeś genialnie. To praktycznie się nie zdarza. To jest 1 promil, jeżeli chodzi o prawdopodobieństwo. Ale inna historia. Facet pojechał z córkami po choinkę. Wybrali. Nie mogli, słuchaj, zapakować tej choinki do samochodu, ponieważ samochód oczywiście był umyty, no bo na święta wiadomo, że brudnym samochodem się nie jeździ i samochód najzwyczajniej w świecie zamarzł. Zanim otworzył ten samochód, minęła jakaś godzina czy półtora i te dzieci zmarzły. Udało się tą choinkę w końcu zapakować do tego samochodu, po czym okazuje się, że samochód jest jednak nie jego. Czy to sobie możesz wyobrazić taką sytuację? Po prostu zbieg okoliczności. Facet włamał się przy własnych dzieciach do samochodu, wpakował choinkę i okazało się, że nie może odjechać tym samochodem. No, takie rzeczy się dzieją.
Kurczę, no już bym zawiózł, naprawdę. Już bym się walczył dalej o to. Przegryzłbym kable.
Tak, przychodzi ktoś, po prostu zamieniasz się kluczykami, mówisz, dobra, już wezmę tego, już nie patrzmy na przebieg, po prostu rozjedźmy się w swoją stronę. I myślę, że ten facet też by się zgodził, jakby miał choinkę.
A, to piękne.
Teraz przeprowadziłem się do nowego mieszkania. To jest bardzo, bo zawsze jest problem z zabiciem karpia, prawda? O ile się nie kupuje go rzeczywiście zabitego, co jest bardziej humanitarne, ja jestem zdania, że rzeczywiście te karpie powinny się kupować już nawet poporcjowane, to jednak jeszcze duża część osób tego karpia kupuje jednak żywego, wpuszcza go do wanny, nie wiadomo po co, na 2 dni, chyba żeby go wykąpać z choinką z Pawlacza.
Ale tak jest, ale rzeczywiście to się zdarza. Mam znajomych, którzy rzeczywiście tak robią i to już jest jakby kolejne pokolenie. Mówi, nie ma bata, to jest tradycja, stary, 2 dni nie będę się kąpał. Nie, no, trudno, nie?
No to jest niesamowite.
To jest karp.
A propos, słuchaj, do mojego nowego mieszkania, facet, który podłączał mi wannę, która miała tam jakieś opcje podświetlania czy hydromasażu, powiedział mi, że idealna wanna na święta, ponieważ jak te dwa kable złączę, to będzie przebicie i nie będę musiał mordować karpia.
Mhm.
No ja mówię, ten człowiek to wymyślił, <laughs> albo na poczekaniu, ale on to powiedział z kamienną twarzą. Panie Rafale, te dwa kable i jest po robocie. Jest po prostu sekunda humanitarnie. Mówię, no nie wymyśliłbym tego, po prostu bym tego nie wymyślił. Także jeżeli ktoś ma problem z karpiem, a ma wannę podświetlaną czy z hydromasażem, gorąco polecam, tam są takie dwa kabelki, złączyć i wszyscy jesteśmy z prądem za pan brat, prawda? Święta, bo to jest lizanie baterii, sprawdzenie, rozplątywanie światełek.
Tak.
Słuchaj, wiesz, ile ja kompletów kupiłem światełek nowych? Bo po prostu poddałem się po 20 minutach rozplątywania tych kabli. Mówię, dobra, trudno, to będzie taka osłona świecąca stojaka na choinkę, a ja jadę po kolejne białe, tak, LEDowe, wszystko jest i teraz mam całą piwnicę w białych światełkach, wszystkie splątane i tak w tym roku musiałem pojechać i kupić nowe.
Nowe, bo nie ma idealnego patentu, żeby to ładnie zwinąć, nie? Żeby co roku było, wiesz, przydatne.
Nie wiem, słuchaj, czy jest jakiś trik w internecie, że wpiszesz, jak złożyć lampki choinkowe, żeby na drugi rok je fajnie rozłożyć. Chyba, zobacz, śmiejemy się, ale jednak ten patent naszych babć czy prababć z naciąganiem worka foliowego na choinkę, chowaniem tego w całości i wyciąganiem, no to jest jednak doświadczenie robi swoje.
To może działać. Gorzej tylko z żywą choinką do Pawlacza, żeby ją tam wcisnąć.
No to wiesz, możesz się wystraszyć, jak ją wyciągasz za rok.
Nie ma jak podlewać.
<laughs>
<laughs>
No chyba, że ktoś ma możliwość, mieszka w domu i bardzo fajnym sposobem jest zakopanie choinki z powrotem i może przetrwa do następnych świąt.
Słuchaj, 7 lat, od 7 lat mieszkam na wsi. 7 choinek wkopałem. Wiesz, ile się przyjęło? Żadna.
Żadna.
No, żadna.
To jest, no właśnie ciekawe dlaczego.
Ale co roku permanentnie kupuję żywą z nadzieją, kurde, teraz.
Ale wiesz, chodzi o twoją psychikę. Jesteś spokojny, że jakby jesteś z matką naturą za pan brat. No chciałeś, próbowałeś, to jest chyba najważniejsze.
Tak, walczyłem do końca. Walczyłem do końca.
Trzeba walczyć i o święta, i o choinkę, i o dobry nastrój.
Rafale, bardzo serdecznie ci dziękuję. No i życzę ci jeszcze cały czas pojemnego brzucha, bo jednak święta są przed nami. <laughs>
Dziękuję i również szampańskiego Sylwestra, wesołych, spokojnych świąt wszystkim słuchaczom. Dziękuję bardzo za zaproszenie i pozdrawiam, Rafał Pacześ.